Podróż e, w sumie przeszła mi szybko, poza tym, że musiałyśmy dosyć wcześnie wstać i jednak e, zaleceniem było niespanie w podróży, żebyśmy po przyjeździe tutaj, bo byłyśmy tutaj e, po południu, żeby w miarę o normalnej godzinie się położyć spać. No troszeczkę mi się to nie udało, zdrzemnęłam się na dwadzieścia minut, ale dwadzieścia minut to nie było złe, ponieważ już mi tak głowa leciała, że wyglądałam trochę kiepsko w tym samolocie siedząc i cały czas ją tak łapiąc, no więc tam no to dwadzieścia minut się zdrzemnęłam. No dzisiaj wcześniej rano wstałyśmy, bo miałyśmy siłownię zaplanowaną na, na tam chyba na dziewiątą trzydzieści czy na dziesiątą, więc wcześniej rano, bo tutaj na wszystkie sale z reguły się jedzie od trzydziestu minut do czterdziestu i <laughs> od trzydziestu do czterdziestu minut. No i po siłowni miałyśmy parę godzin odpoczynku, teraz miałyśmy trening wieczorny już na hali meczowej. No już tutaj byłam na tej hali chyba dwa razy, dwa razy podejrzewam, albo trzy, także jest to e, hala mi dobrze znana. No i szykujemy się do jutrzejszego meczu. Miałyśmy jeszcze dzisiaj wideo, odprawę, taktykę, także jesteśmy gotowe. Nie wiem, czy o wspomnienia powinieneś się pytać, bo akurat tutaj naderwałam więzadło w kolanie. <laughs> Także no, wspomnienia są różne. E, tak, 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 tak. E, wspomnienia są różne, ale ogólnie na tej hali gra się dobrze, bo jest bardzo przyjemna taka do siatkówki. E, na pewno będą jutro kibice, myślę, że większość będzie mężczyzn ubrana na czarno, bo tutaj jednak taki kolor się preferuje, także trybuny będą, będą ciemne, czarne, ponure, no ale no z tym, z ty, o tym już wiemy, na pewno będą dopingować, także myślę, że atmosfera będzie, będzie dobra do grania. No nie wiem, czy to jest najsłabszy przeciwnik w naszej grupie, no pewnie tak wszyscy myślą, ale z tego, co dzisiaj oglądałyśmy wideo, to jest to przeciwnik, który ma bardzo silny atak i, i na pewno będą na tym bazować. Są to dziewczyny, które nie wstrzymują ręki i my jesteśmy na te ich ciosy gotowe. No poza tym na pewno musimy zagrać dobrze w każdym elemencie, a więcej zdradzać nie będę. Nie daj Boże, obejrzą i co? On się jeszcze potknie o statyw. Co on ma dzień?
Do kasacji, dzięki się.